Wyświetlać. Dotarliśmy na plażę, także perfumy dnia. U mnie jest to między innymi, muszę powiedzieć, że pięknie się układa na włosach, pięknie towarzyszy na włosach, Bottega Veneta, wersja L'Absolu, o której już opowiadałam. Ale oprócz tego na bezsówce, a w ogóle muszę pokazać coś innego, więc muszę odwrócić kamerę, bo bardzo ciekawe chmury. Także stwierdziłam, że to w tym momencie <laughs> ważniejsze. I jeszcze zrobię, tylko tak przejdę, o, pokażę, fajniej widać, może uda się przybliżyć, nie wiem, chociaż chyba tak. Jeszcze uda się pokazać prom. <clears throat> Więc też na bezsówce, już raczej odwrócę, o, na bezsówce, <laughs> tak się skadruję. No, zapomniałam, mogłam dać znać, że będzie ten taki spontaniczny odcinek na żywo, chociaż dać znać z jakimś mikrowyprzedzeniem. W każdym razie na bezsówce udało mi się pewne rzeczy posprawdzać i na pewno się zdecydowałam też na skórę, stąd też mogę powiedzieć, że to też teraz w użyciu perfumowym dnia. Także jest to bodajże trzeci odcinek takiej podserii dzienniczków perfumowych w danym momencie, czyli zapach w danym momencie, zapach dnia, perfumy dnia relacjonowane na żywo. W takiej formie po prostu, czyli w ramach odcinku do szukania w zakładce na żywo. Był odcinek, były dwa odcinki, to jest trzeci. No i właśnie na jakie zapachy się zdecydowałam jeszcze, jeżeli chodzi o bezsówkę. Issey Miyake w takim różowawym flakonie, który potrafił pokazać ładny efekt na bloterze, ładny efekt na skórze. Przy mocniejszej aplikacji coś w stronę gruszki, ale takiej gruszki wiosennej, gruszki niesłodkiej, gruszki zielonej. Oprócz tego chyba nowy zapach Kenzo, coś z piór w nazwie. Trochę sprawdziłam i tam można się doszukać imbiru. Nie wiem, czy w nutach jest, czy nie, ale albo imbir, albo kardamon. Coś daje taki efekt, bo oba potrafią mieć w sobie, oprócz tego, że generalnie są kwestią przyprawową, ale potrafią mieć w sobie cytrusowość i pikantność. Coś takiego było. Oprócz tego sprawdzałam pewne zapachy, które gdzieś tam się pojawiały, były wskazywane na różnych odcinkach na żywo przez widzów. Sprawdziłam, chociaż za marką nie przepadam, trochę zapachów Azzaro, obiecałam. Hugo Boss, ten nowy, gdzie ktoś na jednym z odcinków na żywo wspominał, że ten zapach, jakby Hugo Boss tym zapachem wrócił do łask. <clears throat> Za marką nie przepadam, ale ten naprawdę jest świetny. On jest jako nowy zapach wśród męskich zapachów. I on ma pięknie wyeksponowaną paczulę i taką paczulę, w tym momencie widzę, że mamy 10 osób, oczywiście witam wszystkie osoby. Jak ktoś ma ochotę się podzielić zapachem dnia, to oczywiście zapraszam.
Później tego typu kwestie też wstawiam czasami jako fragmenty miniaturek, czyli zapachy widzów. Oczywiście, jeżeli ogląda osoba, która może komentować, czyli zalogowana i tak dalej. Natomiast właśnie ten Hugo Boss męski, jest to nowy zapach, z tego co kojarzę. I właśnie jeden z widzów pisał, że tym zapachem Hugo Boss wrócił do łask i muszę przyznać, że jest to świetny zapach i on ma bardzo dużo z efektu paczuli, takiej, którą pamiętam z świetnego zapachu Peki Botany. One kiedyś były w Lulua. Świetny zapach niszowy. Marka niestety zniknęła, a tutaj mamy przykład w ramach marki Hugo Boss. Szokujące, bo tak jak mówię, za marką nie przepadam. W ogóle ten zapach mało ma wspólnego z aktualnym mainstreamem. Faktycznie jest perełkowy. Może ja go poblokowałam komentarze, <laughs> nie wiem. W każdym razie, jeżeli coś takiego się dzieje albo jakiś problem techniczny, to ja zawsze oczywiście czytam komentarze widzów, czy to w kontekście tego pytania, czy to w kontekście ogólnie i oczywiście są reakcje na to, jeżeli to jest pytanie, to odpowiedzi, jeżeli zadanie, to oczywiście też to realizujemy w ramach filmu. Natomiast <clears throat> to jest zapach, coś tam Hugo Boss Bottle, jakaś z tych takich wersji chyba Absolu. Oprócz tego sprawdzałam, bo obiecałam część tych zapachów męskich, oprócz tego sprawdzałam te zapachy, o których pisała też Marlena. Tego zapachu, o który ktoś pytał, damski zapach, dosyć nowy, Jean Paul Gaultier, tego akurat nie było, także nie sprawdziłam, ale oczywiście pamiętam, mam na uwadze, to oczywiście jak sprawdzę, będę relacjonować. Natomiast na 4 zapachy się skusiłam <clears throat> na skórze. Między innymi ten na F z Hermesa, znowu był na bezówce, akurat wersja EDT, na wcześniejszej było EDP. Sprawdziłam tego Hermesa, właśnie tego z nazwą na F, w takim dosyć <laughs> powiedzmy tym przodem takim kwadratowym, chyba w pomarańczowej kolorystyce. I on jest takim zapachem eleganckim, luksusowym, coś troszeczkę ma z piątki, ale w taki przystępniejszy sposób, więc ten zapach, właśnie ten zapach Kenzo, coś z piór w nazwie, z tym trochę efektem imbiru jakby. Oprócz tego właśnie też irysowy Kenzo, ale muszę powiedzieć, że na skórze mi nie pasuje, w końcu skończyło się na to samo miejsce, tylko coś innego, bo nie byłam w stanie znieść tego efektu, bo ten irys w tym Kenzo, damskim irysowym Kenzo, tym indigo, bo jest też Ikebana indigo, a jest też to męskie indigo. To damskie dosyć ma na skórze taki ptaszarniany efekt, przynajmniej na mnie. Nie do końca, także skończyło się czymś innym. Ponownymi testami tego zapachu Chloe z tą czerwoną estetyką, bo to jest najnowszy zapach Chloe. I muszę powiedzieć, że to już nie pierwsze moje zetknięcie z tym zapachem, ale drugi raz odbieram go dosyć w stylu unikatu Yves Saint Laurent Parisien. Więc ten Hermes, więc to Chloe, więc to Kenzo i jeszcze ten zapach właśnie Issey Miyake, to taki z tym stożkowym, powiedzmy, no taki efekt i różowawość, jeżeli chodzi o kolorystykę, bo tam są jakby i damskie, i męskie w tej powiedzmy wspólnym wyglądzie flakonów, ale różna kolorystyka.
Sprawdzałam też ten męski Issey Miyake, o którym pisała Marlena, i sprawdzałam pewien Issey Miyake, który ma bardzo dużo z Bois Imperial, jakby zrobić takie Bois Imperial plus sól i coś takiego się pojawiło w mainstreamie, także to jakby kolejny zapach do półki właśnie klimatów Ganymede, Bois Imperial, także o tym oczywiście też będę opowiadała. Porobiłam trochę przebitek, także będę relacjonować. W ogóle miałam się kadrować z morzem, oczywiście tak się kadruję. W ogóle <laughs> jak widać, pogoda jest bardzo wariująca. Jestem cienko ubrana, ale mówiłam Darkowi, że mi zabrał czapkę, szalik i tak też właśnie teraz te rzeczy na sobie ulokowałam, bo wiatr jest ogromny, chociaż generalnie leżeliśmy i leżymy na plaży. Słońce wychodzi, jest cieplej, ale ten wiatr jest taki, że jednak cienko ubrana, ale czapka, szalik chyba się tutaj przydaje, zwłaszcza jeżeli chodzi jeszcze o jakieś spacerowanie <laughs> po plaży. <clears throat> Natomiast pogoda iście wariująca, bo byliśmy też w mieście i tam po prostu pełne słońce, mocno ciepło, a tutaj po prostu, jak widać, wiatr ogromny, fale ogromne. Nie wiem, czy tam widać w tle, zaraz pokażę, może przełączając kamerę. Może mi się uda pokazać, bo tam sobie płynie prom. Teraz jeszcze jakąś żaglóweczką, tam jakieś już widać regaty, wiatr taki, że zawsze mi widać, że nie pokazywałam. Chciałam pokazać jeszcze właśnie, że oprócz tego, że prom, oprócz tego, że fale, oprócz tego, że wiatr, regaty, to chciałam jeszcze pokazać, że są też kitesurferzy. Pięknie widać klif. No wiatr ogromny. Także ja już będę kończyć, bo mnie tu już nieźle wywiało. Trochę na taką, powiedzmy, platformę tutaj weszłam, bo stwierdziłam, że tutaj może będzie lepiej, spokojniej nagrać. Mamy komentarz Mariusza. Cześć Mariusz. Jeżeli masz ochotę, możesz się podzielić zapachem dnia. Mamy w tym momencie ponad 20 osób. Jeżeli ktoś chce się podzielić, czy teraz, czy gdy live zostanie zapisany, to oczywiście zapraszam. To jest trzeci odcinek takiej formy dzienniczków perfumowych, zapachów dnia, właśnie na zasadzie na żywo. Nie na zasadzie tak jak było wcześniej, tylko właśnie w tej formie na żywo. Normalnie to były jako dłuższe filmy, jako, nie wiem, shorty i to było na zasadzie zapach dnia, zapachy dnia, zapachy testowane w danym dniu, zapach na wieczór i tak dalej, czy nasze zapachy dnia, czy zapachy, nie wiem, na wyjeździe naszym, no, różne były tego typu filmy. Generalnie podpinane pod serię dzienniczek perfumowy, ale to było na zasadzie, że to mogło być, nie wiem, wstawione po godzinie, po pół dnia, następnego dnia. Tutaj wiadomo, że jest to zapach dnia w danym momencie, czyli coś, co towarzyszy takiej aurze pogodowej i wiadomo, że to jest stricte teraz, na żywo. No i jednocześnie od razu można pokazać Scenerię. Zastanawiałam się, czy nie nagrać kolejnego odcinka perfumy w terenie, flakonik na plażę, ale chyba już starczy, bo widzę, że 9 minut już jest. Jak ktoś będzie miał możliwość, chęć, to oczywiście zapraszam do podzielenia się zapachem dnia. Ta Bottega, o której opowiadałam, że w użyciu, czyli L'Absolu, przypomnę, paczula, zamsz, elegancki wydźwięk właśnie z racji połączenia zamszu z paczulą, trochę odświeżenia bergamotka, różowy pieprz, trochę kwiatowości. Muszę powiedzieć, że <laughs> na włosach dzisiaj trochę poszło w taki lekko fiołkowy zamsz. Nie ma tam fiołka, może jakiś składnik, a może inna kwiatowość da taki efekt, albo po prostu sam taki wydźwięk z kwestii zamszowej. Natomiast kwiatowości jest tam stricte w Bottega L'Absolu jaśmin. Natomiast dzisiaj akurat na włosach moich bardziej poszło w trochę inną kwiatowość, ale generalnie głównie połączenie zamszu z paczulą. Ale tak jak mówiłam, jeszcze też inne zapachy w użyciu, między innymi ten Issey Miyake trochę z efektem w stronę takiej lekko zielonej, lekko wiosennej, totalnie niesłodkiej gruszki. Pozdrawiam.